Dzisiaj trochę bałagan. Nagrywam z takiej perspektywy, bo trochę szukałem elementów, trochę dzisiaj znowu rozkręcałem, skręcałem na nowo, no i szukałem tam kluczy, nie kluczy, ale mniejsza. Szczerze, minęło już tyle dużo czasu od ostatniego filmiku, że ja nie wiem, czy nawet się nie będę powtarzał. Może się będę powtarzał, co mówiłem poprzednio. Nie chciało mi się przeglądać poprzedniego filmiku, co tam dokładnie gadałem. No ale dobra, mam nadzieję, że za dużo tych powtórzeń nie będzie. A więc tak, no, w poprzednim filmiku skończyliśmy na tym, że malowałem nadkola. No i co? Nadkola mam pomalowane, przypasowane, przykręcone. Wyszło według mnie super. Fajnie to wygląda. Przód, można powiedzieć, już jest cały skończony. Nadkola, ciekawa historia. Chciałem montować już je, a tu się okazało, że dyferencjał przedni ma za mały kąt podgięcia. Zębatka nie kręciła się dobrze, podnosiła mi dyferencjał do góry, przez co te wszystkie koła bardzo, bardzo ciężko chodziły, hałasowały. Powiem tak, delikatnie jeszcze jest krzywy wał, delikatnie go jeszcze tu podnosi, niedużo. Jak ściągnę tą pokrywę, to chodzi o wiele lepiej, ale wydaje mi się, że to już jest spokojnie. Oporów wielkich nie ma. Wszystko fajnie chodzi. No, kąt się zmienił. Tu taką blaszkę podłożyłem do przodu, więc generalnie rozkręcałem praktycznie cały model do zera. No przód. Blaszkę wsadziłem, kąt jest idealnie. Tutaj jest 90 stopni. Ładnie wał wchodzi mi równo. Kręci się, no, według mnie spoko. Mógłby może trochę lepiej. No ale już nic nie zrobię, no. Krzywizna jest tu na tym aluminium. Wiadomo, no to też już nie będę jakby zganiał na to, że to jest chiński produkt, no bo jest Chin, ale już sam fakt, no też to kurier przywiózł, każdy tą paczką rzucał, mógł się pogiąć, tak? A po drugie, no mógł być po prostu już fabrycznie gdzieś tam pogięty. Delikatnie tam pracuje, tragedii nie ma. Mam nadzieję, że no nie wiem, no, nie będzie się jakoś łożysko zużywać, tak? Chodzi mi o te łożyska, to są w sumie dwa, tak szybko, nie? Jeżeli będzie się zużywać, no to wtedy będę musiał chyba coś pokombinować. No, delikatnie czuję, że w pewnym, co któreś tak jest Nie wiem, jak to powiedzieć. Takie lekki, delikatny opór, ale to jest naprawdę nie jest jakoś dużo. No zobaczymy, nie? No dobra, teraz tak. Co oprócz tego? Zacząłem montować półeczkę na regulator obrotów. Już mam tutaj z aluminium ładnie powycinane, spasowane. Tutaj ładnie pójdzie. Ściągnąłem silnik. Silnik generalnie jak tu podłączyłem do tego, to powiem szczerze, że kurde się trochę przeraziłem. Hałasuje to jak kurde jakiś, nie wiem, w Titanic, który uderza w górę lodową. Nie no, się śmieję, nie? To nie jest jakiś pisk, tylko bardziej takie przeskakiwanie trybów. Ja nie wiem, czy po prostu, bo tu oryginalnie była plastikowa zębatka odbierająca, a tak był metalowy, a teraz jest wszystko metalowe. Czy to może to jest ten dźwięk, no jakiś tam, wiadomo, hałas, nie wiem, może tak, może nie, albo po prostu odległość pomiędzy tymi tutaj zębami była za mała. Może musiałem bardziej to przybliżyć, mniej luzu zostawić. Nie wiem, i tak będzie inny silnik. Podejrzewam, że to mocowanie, które mam oryginalnie z WL Toysa, wyleci w diabły. Będzie musiało być regulowane, żeby tu sobie ten dystans. Możliwe, że osłona zębatek też poleci w diabły. Wkurza mnie, bo tyle co się naszlifowałem, żeby to pasowało. Masakra. No coś tam niby jest lepiej. Zobaczymy. Co jeszcze? No generalnie zacząłem projektować przód. Zapomniałem w ogóle lapka odpalić, pokażę Wam na następnym filmie. Dałem generalnie już projekt koledze do wydruku. Zrobimy tak. Pokażę Wam projekt następnym razem tego przodu, tego zderzaka tutaj wzmocnienia przodu. No i dodatkowo jeszcze od razu ten element, nie? Jak przyjdzie, tak będę już kręcił. To razem potem Wam pokażę z, no właśnie, z tylnymi błotnikami, nie błotnikami, no błotnikami, nadkolami w sumie. Już pokażę. One już są. W jednym już jest dziura wycięta, która oczywiście źle wyszła, jak zawsze. Muszę poprawiać, szlifować, naklejać, wzmacniać włóknem i itp. Wtopiłem sobie już nakręteczki ładnie. Wszystko super. Nakręteczki są wtopione.
Jak już wszystko ładnie spasuję, wzmocnię, wyszlifuję, pomaluję, oczywiście będzie tutaj zamontowane. Jak już będzie zamontowane, zabiorę się za ten tu przód. Przód skończę, zakupię sobie prawdopodobnie serwo, przypasuję serwo, silnik, regulator, zacznę jeździć, potem zajmę się tyłem, bokami. No i co najgorsze, potem karoseria, spasowanie. Też zacząłem sobie projektować mocowania, ale to w późniejszym etapie pokażę. Co jeszcze? Aha, powymieniałem śrubki zwykłe, stalowe na nierdzewne, znaczy też stalowe, ale ze stali nierdzewnej. Nie wszystkie, znaczy na bieżąco, nie? Tu jeszcze te dwie muszą być, ale tak przyjdzie ten zderzak przedni, tu te dwie, jak tylny. Nie wszystkie nakrętki się dało wymienić, ponieważ były za duże, to tu na przykład już mi nie wchodziła, no to zostawiłem zwykłe, bo tu te samokontrujące kupiłem. Tu może widać, tu są samokontrujące. No to ja po prostu użyłem kleju, no tego niebieskiego, średniego, żeby mi się po prostu podczas jazdy nie odkręcało. Klej też jest użyty tu, tu nie ruszałem, jest na plastikowym, na plastiku, raczej nie powinno się odkręcić, tu nie ma takich drgań. Metal o metal jest gorsze drganie, więc tu warto skleić, bo będzie się odkręcać. To ma być na stałe, więc to nawet mógłbym sobie na klej do łożysk walnąć. Chodzi o ten element, no bo tego nigdy nie będę ściągał. Bardziej mi zależy na tym, nie wiem, pęknie mi kiedyś tutaj sterowanie. No to co, no to wtedy będę chciał sobie wymienić, no to będę musiał odkręcić to. Generalnie fajnie chodzi, ładnie chodzi. Jest naprawdę super. Zastanawiam się nad serwem, ale to w dalszym etapie, ponieważ oryginalnie serwo jest w tą stronę i tak chodzi, ale tu nie ma miejsca przez te wszystkie tutaj kątowniczki. No a ja będę musiał tutaj w tą stronę ustawić, więc będzie odwrotnie musiało działać, albo ustawić sobie rewersyjne, albo po prostu pokażę później, mam też na to patent, tylko będę musiał podwyższyć do góry, dać wyżej. No co, no model już naprawdę nabiera kształtów, wszystko fajnie. Widzimy się przy następnym odcinku, jak będę miał zrobiony cały tył, zamontowany. No i pokażę Wam projekt zderzaka przedniego, znaczy tego wzmocnienia tutaj, tej płytki. Pokażę, no w sumie zderzaka też, bo tutaj będzie cała siła przyjmowana. I pokażę Wam, może już wydrukowane, może już przyjdzie z wydruku, no to będzie super. I potem zajmę się, no chyba już zakupię ten silnik, regulator, serwo, pomontujemy sobie elektronikę, popatrzymy jak to wygląda, jak chodzi, no i co, no i potem zrobimy sobie tył, wzmocnienie, boki, mocowanie na baterię, no i spasowanie karoserii z tym tutaj cudem.
Kurde, wyzwanie. Drymelek już jakby mam zaklepany u znajomej, pożyczy mi, więc drymelkiem raczej w tym plastiku tam będę musiał poszlifować przy nadkolach, bo mi na pewno nie wejdzie. No i potem jak już dojdę do momentu, w którym będę tylko musiał pomalować karoserię, zrobić przedłużenia tych nadkoli, to już po prostu będę tak szczęśliwy. Przed robieniem karoserii ja chcę sprawić, żeby to jeździło i skręcało. Ja się inaczej w ogóle za to nie zabieram, bo jak stwierdzę, że to do dupy jeździ, tyle czasu zmarnowałem, no to nie będę karoserii bez sensu. Chociaż mam jeszcze taki patent, bo nie wiem, jak to nie będzie jeździło jakiś tam super, to wstawię tu zwykły silnik szczotkowy z WL Toysa i... A chociaż w sumie tak się zastanawiam, czemu to ma nie jeździć? A, bo schizu zapałem, że jak zamontowałem tutaj silnik szczotkowy, żeby tylko zrobić testa, no to powiem szczerze, Jezu, jak to hałasuje, nie? Ja nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że to jest wszystko z metalu i to wszystko rezonuje. <laughs> Czy to z tą głupią zębatką, nie? No bo po prostu w sumie to samo to jakoś tam głośno nie chodzi. No, każdy model tak sobie, nie? Działa, no bo to jest wiadomo, no, zębatka, zębatka. O. No, tryby muszą chodzić, ale tutaj to jest po prostu jakiś koszmar, no bo hałas się robi taki, jakby to jakaś spalinówka była, no <laughs> może jakiś efekt fajny jest, ale nie, jednak no to jest elektryk, no, to, no bez przesady, to nie ma tak hałasować. Więc możliwe, że się skończy tym, że będę musiał kupić regulowane mocowanie silnika do tego silnika, który mam wybrany. Jeszcze Wam nie pokazywałem, jaki wybrałem. No, możliwe, że tak się skończy. No, albo po prostu no, uda się na tym oryginalnym. Chociaż pewnie raczej nie. No dobra, no to do następnego. Aha, jeszcze jedna taka fajna sprawa, ciekawostka. Do tego filmiku ja jeszcze nie wrzuciłem nic do internetu. Wy to już widzicie. Może widzicie, może nie. No raczej tak. Nie wrzuciłem żadnego filmiku do internetu. Kiedy ja zamierzam zacząć wrzucać? Jak to zacznie jeździć i skręcać, będę zadowolony z tego, że to fajnie jeździ.